Dziyń dobry, dziyń dobry, znaczy dziyń dobry, no dziyń dobry, bo która jest godzina? 15:20. Dzisiej mōmy 7 grudnia. Niy ôtwiyrałach wczoraj, coś tu krziwo mōm. No tu jŏ krziwo, ô, tera. Niy ôtwiyrałach wczoraj kalendarza ze szōstkōm, wiync dzisiej bydziymy ôtwiyrać dwa ôkiynka i dzisiej mi przidzie kalendarze, przidōm, niy przidzie, przidōm wreszcie dwa kalendarze z Douglasa i z tych świyczek Yankee Candle, wiync dzisiej bydzie dużo ôkiynek, 7, 7, czyli 14 i jeszcze dwa, wiync 16 ôkiynek, jeśli dobrze żech naliczyła. Wiync bydzie dzisiej tyż, niy może taki godzinny vlog, ale z wczoraj, z 6 grudnia w Mikołajki niy nagrałach nic. Jakoś sezōn świōnteczny sie zaczōn, wiync jŏ jakoś robia porzōndki. Jŏ niy wiym, czymu wszyske baby we świynta to normalnie sprzōntajōm tak, choćby przez cały rok niy sprzōntały, ale jŏ tyż tak mōm, niy wiym, te dekoracje jakoś tak, wiyta, klimat świōnteczny. Wczoraj przyszedł Mikołaj, zostawił prezynty dla dzieci. Mie mioł przynieść, jŏ pedziałach wprost, że jŏ byłach w tym roku bardzo niegrzecznŏ, wiync na słodycze żech niy zasłużyłach, ale na wōngiel ja, wiync jŏ poprosza, no, z 10 tōn, jak bynajmnij, nawet by wiyncyj, to bych tyż była zadowolōnŏ. Wiync czekōm cały czas na tyn wyngiel, ale mi niy prziniōs, jŏ niy wiym, ô co sie rozchodzi. Niy wiym, czy ôn se normalnie w bambuko se grŏ, abo co. <coughs> No i tak co, no u mie wszysko po starymu, właśnie jada z... Jŏ zawsze jak nagrywōm, to jŏ zawsze jada z zakupōw. Teroz sobie pomyślała, kurde, tam ô piniyndzy, non stop zakupy, non stop coś, ale to mi brakło do piernikōw tych dekoracyjnych jakichś pierdōł, no jakichś tych, jak to powiedzieć, posypanek, jakichś mazakōw do dzieci, wiync tego mi brakło i musiałach po to jechać. I jeszcze, co jŏ kupiłach? Czekejcie, co jŏ kupiłach? A! Byłach we chińskim i kupiłach take przywieszki na ôkno. Jak mŏta zazdrostki, to tym przylepiec takōm tōm. Ja, wyprzedzej, no, no, jŏ wiedziałach, no, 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 no. Puknij sie w tyn dekiel, no, puknij sie, chopie. Busym wyprzedzŏ na trzeciego. Szkoda gŏdać i sie jeszcze wrył tutaj. I ślisko jest, jest 2 stopnie, padŏ deszcz, a ôni szarżujōm jakby, niy wiym. Prawo jazdy za masło, za masło, no. Puknij sie w tyn dekiel.
I <laughs> no tak wszystko grŏ i buczy. Ôgōlnie żech niy wiym, czy żeś ta sōm kociarzōma, czy kociarzōma, jŏ mōm i psy, i koty, ale wiym, że jŏ wyjeżdżōm z tym stand-upym i mie prawie co weekend tyż w dōma niy bydzie. Mōj stary jakoś niy je chyntny do czyszczynia kuwet, wōm powiym. Niy, niy, niy. Niy je. Ôn koty pogłaskać ja, ale żeby już posprzōntać, to jŏ niy wiym, czy kożdy chop tak mŏ, czy co. I zdecydowałach sie prezynt na świynta zrobić i sie kupiłach kuweta samoczyszczōncŏ, czy samosprzątajōncŏ. Jak to zabrzmiało, prezynt na świynta se zrobiłach, kuweta samosprzątajōncŏ. I niy wiym, tak teroz wszyscy sobie myślōm, no kuźwa, ôna srać do tego bydzie. Wyglōndŏ jak betoniarka, jak to mōj stary sie zaśmioł. I rzeczywiście tak wyglōndŏ jak małŏ betoniarka. <laughs> Nojwyżyj jak, niy wiym, chceta abo niy chceta, to wōm moga pokŏzać. Kosztowała dużo. Bardzo dużo. <laughs> Ale powiym wōm tak. Je to praktyczne, bo niy trza non stop łazić i sprzōntać, bo tak to, no sorry bardzo, ale dwa razy dziynnie, rŏz dziynnie jeszcze przi dwōch kotach, jŏ miałach dwie kuwety i non stop te sprzōntanie, jednak no koty łażōm, sikajōm, srajōm, sikajōm, srajōm i tak w kōłko. I teroz jŏ, mie dość niy ma, jŏ wyjeżdżōm tam do Warszawy, kajś tam jeszcze, teroz stand-up. I żeby tyż ôdciōnżyć tych moich domownikōw, wiyta, tego mojigo starego abo tych innych ôpiekunōw, tych moich dzieci, moich, naszych dzieci, stary, sorry bardzo. <laughs> Jak to sie gŏdŏ, co moje, to nie twoje, a co twoje, to nie. Co moje, to nie tykaj, a co twoje, to moje. <laughs> Więc, no i tak pōmyślałach, ach, kupia, bo to jednak teroz byda czyścić wiela. Co 4-5 dni, że sie wyjmuje, ale fajnie widzicie te zakupy tam. Jŏ teroz widza, zarŏz wōm ôpowiym. Właśnie, muszã wōm powiedzieć. I tak se pōmyślałach, że ôdciōnża właśnie ich, żeby tak tyle razy niy musieli sprzōntać. Na aplikacji sie wyświetli, że worek już je pełny, ino tyn worek wymiyniajōm, wkłŏdajōm nowy i to je tyle. Jak bydzie za mało żwirku, dosypujōm żwirku i sru i to wszystko. To sie tam sam tyn bymbyn, jak jŏ to nazywōm, ta pralka sie samo krynci. Jak tyn kot wyjdzie, tam je funkcja, że po minucie, po 3 minutach, chyba po 5, po 10, że jak kot wyjdzie, to ta kuweta sie ôbracŏ i sie czyści. Fajny bajer.
Niy powiã, że je dość drogi, bo dałach 2700? Niy, 2800. Jakoś tak. Ale ôkoło 3000, ale no, jŏ mōm to teroz ile? Trzeci dziyń? Trzeci dziyń? Trzeci dziyń. No i niy wiym, jŏ se chyba teroz życia bez tego niy wyobrażōm. Może to gupio brzmi, ale no, je jakeś udogodniynie. Ô, i jŏ se powiym, niy kupiłabych tego, jak jŏ bych była cały czas w dōma, ale wiym, że mie niy ma cały czas w dōma, to wyjazdy, tyn i no, i tego mojigo staruszka, ô, czekejcie, bo mi kurier mi tu dzwōni. Pierōna, bo mi normalnie kurier mi dzwōniōł. <laughs> I trocha mie zeszło. Ô czym jŏ chyba gŏdała, ô tyj kuwecie, no ale chyba już ô kuwecie skōńczã już gŏdać, jak bydziecie tak chcieli, żebych wōm pokŏzała jōm, niy wiym, jak działŏ, abo żeście sōm zainteresowani. Ôczywiście to niy je tutaj sponsorowane nic, to je jako zakup, wiyta, mōj, ze świadomościōm, że te jŏ bydã miała lepij, moje koty bydōm miały, chociaż moje koty lepij, no niy wiym, no se wchodzōm, srajōm. Mogã jŏ tam tyż se najwyżyj nasrać, tak jak żech powiedziała, i zobaczymy, czy to tam spadnie. <laughs> Niy no, i teroz już skōńczymy z tōm kuwetōm, ale jeśli żeście tam myśleli nad zakupym, to bierzta w ciemno. Czymu tu tak widać teroz tyn rozpiździel tam ze zadku, czyli tam rozkopcōne? Widzã, że tam stoi płyn do spryskiwaczy i ôgōlnie sōm zice klapniynte. Wczoraj żech zajechała do sklepu i moja znajōmŏ tam robi, pozdrawiam jã serdecznie, zrobiła mi take fajne dekoracje w słojach. I widzã, że mŏ take drzewko dupne, co stoi, tyż wōm pokŏżã, ale jeszcze niy świeci, niy je, no, przymōntowane do ziymi, bo tam trzeba powbijać jakeś te, no, jakeś pachołki, abo jak to tam sie zwie. Trzeba tam poprzybijać, żeby to sie trzimało sie, no, podłoża, bo jak wiater dmuchnie, to to dupnie. I niy wiym. I wōm pokŏżã, jak to już zrobiã, ôświecã, jak to fajnie i take wielkie, wysokie drzewko, świecōnce właśnie na biało, tam nic niy migŏ, take listki mŏ. No i gdzieś je takij grubości na pewno. No i zajechałach, miałach ino te dwa słoiki wziōńć właśnie dekoracyjne, co mi take słoje zrobiła, w środku jakoś bōmbka, jakigoś reniferka, tyż wōm mogã pokŏzać, żebyście sie zainspirowali, dali se do swojij tam kwiaciarni, czy to tam do jakigoś tam, no, w kwiaciarni to przeważnie robiōm. Więc bardzo fajne, to wōm pokŏżã. I <laughs> patrzã na te drzewko i gŏdōm, ja cie kryncã.
Ale ty mŏsz fajne to drzewko. No i je wziyłach. I dlatego sōm zice jeszcze klapniynte. <coughs> I jŏ, o sorry, i jŏ ôd wczoraj jeszcze ich niy klapłach. No. Na pewno bydōm zapytania: matka, skōnd ty mŏsz take rynkawiczki, niy, bo to niy je sweter, znaczy niy sweter, to je swetrowate, to je, ale niy, że sweter, że to je w całości. To sōm take rynkawice, że no, do połowy rynki take tyn. I kupiłach to w Sinsayu. Zamōwiłach se to przez strōna internetowõ, niy byłach u nich w sklepie, bo sie bałach, że może już tego niy być. Było, to zamōwiłach sie take niebieskie i taki, niy pudrowy, o niy, niy, niy. Taki brudny róż, o, i do tego se wziyłach do tego samego, no, kōmplet, niy było szalika prawie, ale wziyłach se tyż czopka, czopki sam niy mōm, i ta czopka pudrowy, niy pudrowy, co mi je z tym pudrowym? Czopka we kolorze brudnego różu tyż se wziyłach. Polecōm to serdecznie. Niy wiym, wiela za to dach. Dwie dychy, coś takiego. Może to je, może powieta, no głupie to je, przecież to rynkawiczka, palce widać. Ale jŏ se zawsze moga rōnczki se schować, ta je cieplusio. I niy wiym, dzisiej żech chodziła właśnie po mieście, rynce mi niy zmarzły, mōm cieplusio, fajnie, fajnie cieplusio, fajnie cieplusio. No i to tyle. Niy bōjcie sie, że jŏ teroz puściłach kierownica, ale widzicie, jŏ w lesie se jada, tu to je pole, pole. Dobra, jŏ czekōm teroz na te kalyndŏrze i bydymy je ôtwiyrać. Sie niy moga doczekać, co tam bydzie, co tam, bo richtig niy wiym, bo niy wiym, bo chciałach se zrobić takõ niespodzianka w kalyndarzu ôd Hani, czyli tyn z Glam Shopu. Polecōm go wōm serdecznie. Tyż sōm na pewno fajne produkty, bo wiym, co tam je, bo żech se zajrzała. Znaczy niy ôtwiyrałach ôkiynka, ino na strōnie, a tu powiedziałach: niy, niy zajrza. Wiync niy wiym, co tam bydzie, wiync czekōmy. Dobra, jŏ już je w dōma, wiync do później. Dobre, wrōciłach. Przijechały kalyndarze, wreszcie. Mōmy dzisiej do ôtwarcia siedym ôkienek z Douglasa i siedym ôkienek z Yankee Candle, czyli z świecami. Wiync ôtwiyrōmy. To co, nojpierw ôtwiyrōmy z Douglasa?
Tak.
Dobra, mama rozwinie.
A mogę ja otworzyć jedno?
Andrea sam bydzie ôtwiyrać, a jŏ wōm byda tutaj.
Kalendarz!
No kalendarz ôd jedynki do siedem musisz ôtworzyć. Piyrsze ôkiynko z Douglasem. Uwaga.
Dobra, daj. Jest to, czekejcie, jakiś krym, ale co to za krym jest?
Otwórz.
No czekaj, bo tu muszã przeczytać, co to jest za krym. Made in USA. Brazilian Bum Bum Cream. Niy jest to jakieś do ciała albo coś? Czekejcie, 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 czekejcie.
Co?
Krem, a tu niy pisze, że body. To jest chyba do twarzy.
Pokaż.
Body cream pisze. Matka nauczy czytać. Okej.
Otwieramy dwóje?
O, teraz. Już myślałam, że Nie pójdzie.
Pokaż.
Już czekaj, bo bym miała też se powąchać, no tak ty. Będziemy teraz. Uuu!
Ja wiem, to wygląda jak ten, jak no.
Jak lody pachną. Albo jakoś, nie wiem. Krem.
Wanilia.
Chyba wanilia, no. Przepięknie pachnie. Sie wykremuja.
No to poczekaj.
Więc takie coś w jedynce. Dobra, dwójeczka.
Tak. To coś Coś cienkiego.
Dwójeczka. Cienkiego czy ciężkiego? Cienkiego, a.
Czekaj.
No. Jest to takie malutkie coś.
No, malutkie.
Pitu, pitu. Pitu, pitu.
A pokaż, jaki to jest rozmiar.
Glow.
Tu jest trzy.
Glow Drops. Doktor Barbara. O!
Barba?
Made in Germany. I co to jest? Co to jest? Ja bydã musiała rzeczywiście zobaczyć, co to jest, bo nie wiem. Glow Drops, co to jest? Jakiś serum chyba.
Serio?
Bez zapachu. Strum. Doktor Barbara Sturm Molecular Cosmetic Glow Drops. A co tuż jest? Tu z tyłu jest miejscowość. Jakieś chyba serum. Jak znajda w necie, to wōm powiym. Albo właśnie w internecie przecież pisze, to też powiem. Teraz trójeczka, no. Powinno być. Trójeczka.
A, to ja pokażę.
Gąbka do makijażu i to jest z Real Techniques, jeśli dobrze to czytōm. Gąbeczki nigdy za mało. Mi się przyda, na pewno.
Ale fajna ta gąbka.
No, fajna.
Zielona.
Neon Dream. Dream? Czy jak tam się czyta? Gąbeczka w trójeczce.
Jeden, Trzy.
Czwóreczka. Cztery.
Cztery.
Jest.
Duża.
Uuu, duże okienko, duże okienko. Uwaga, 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 jakaś maska chyba, co?
Ale to jest większe.
Ta, one, two, three pisze, to chyba maska. Coś mi się tak wydaje. Umiesz otworzyć? Wyciągnąć?
Czekaj, czekaj.
O, jest. Dobra. Mamy maseczka.
Maseczka. To sōm chyba te.
Trzy, cztery.
Trzy step face care.
Pięć.
Czy to niy sōm te pod oczy? Płatki albo coś? Chyba ta. Tak mi sie wydaje. Że to sōm chyba płatki pod oczy. Chyba jo. Chyba jo.
Chyba tak?
Chyba jo, płatki chyba pod oczy. Wiycie, jo angielski, to jo tu wszystko po angielsku pisze, wiync no, jo i tak to byda musiała se przetłumaczyć i tak. Ja, to sōm maseczki pod oczy. Płatki. Dobra, piōnteczka. Teraz piōnteczka. Ô, coś mōmy wiynkszego. Uwaga. Coś mōmy wiynkszego. I je to coś. Co to je? Pacyfika, 100% vegan. Vegan kolagen. Krem. Czyli co tu mōmy? Witamina E, C i E. Vegan kolagen. I cōż to je? To je do buzi? Do buzi chyba.
Co?
No, że sie posmarować, myślã, Pysia.
A, fajne.
Bydziemy używać.
Pięć.
Vegan kolagen. Ja to wszystko muszã teraz przetłumaczyć.
A gdzie?
Crimson.
A tu.
Co za moja mina, ale czytōm. Dobra, teraz co? Raz, dwa, trzy. Ile mōmy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ta szōsteczka. Uuu, coś tu pływa.
Perfum.
Perfum?
Tak, chyba. Nie czuję tu zapachu.
Ariana Grande. Perfumik.
Super. A pokaż, jak pachnie. Pewno perfumik? A może musisz to otworzyć?
<gasps> Daj łapkę.
Dobra, jest, jest.
Uuu, jak ładnie pachnie.
Uuu, perfum.
Ładnie pachnie? Pokaż jeszcze raz. Ładnie, tak słodziutko. Perfumik. Taki, wiycie, na paluszek, za uszko czy coś. Fajnie, super. Siódemeczka.
Siedem. A jutro otwieramy.
Chyba lakier do paznokci. Lakier? Lakier.
A, no ja.
Tak. Lakier do paznokci, no jo mōm malowane na stopach tyż, wiync niy wiym, mamie ôddōm. Bo mama maluje na stopach, wiync ô.
A może cioci?
Czymu jo lakier wōnchōm? Ale ładny kolor. Nudziakowy. Dobre, teraz co dalej? Siódemka to trzy. O, to już koniec. No, już tak dalej otwierać. Jest siedem otwartych, teraz będziemy otwierać z Yankee Candle. No to otwieraj.
Ale jak...
Tu położymy, a trzeba jeszcze ten otworzyć, nie? Tamten, wczorajszy.
Ty otwórz.
Dobra, czyli to tak. Będziemy, bo to jest jeszcze w tym pudełku. Teraz będzie mi kot sam drapać.
To zostaw.
Mōmy?
Mōmy? A czymu to je tak? Bo to je... O, wow!
A, bo to nie jest kalendarz.
To niy je chyba kalendarz. Zaś niy wierzã!
Matko Boska.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, Dziewięć, czyli to je co na prezent.
dziewięć.
Czymu mi sie to zawsze wyświetla? Już niy wiym, jak jŏ to zamawiōm. Z Estée Lauder niy udało sie. Niy bōł to kalendarz.
Ale no. Szkoda.
Faktycznie, tu je tylko dziewięć. To taki kalendarz, nie kalendarz, albo na promce. No, ale świyczki sie zawsze przydadzōm, ale sobie ôtworzymy świyczki.
Ale nie mów, bo my mamy jeszcze jeden kalendarz.
To tak sie prezentuje. Więc bydymy mieć w tym roku na dwa kalendarze. No niestety, już niy bydã zamawiać nic, bo zaś zamōwiã źle.
Ale my mamy
jeszcze jeden kalendarz. Czekaj, czekaj, bo chcę pokazać te Świeczki.
świeczki.
Mōmy tu świeczka.
Ej, bo to się przewróci.
Czekaj, czekaj, czekaj. O Jezu, o jak to sie ciężko wyciąga.
No mamo, co ty nie wiedziałaś?
Teraz możemy pokazać, czekaj. Tak. I teraz ładnie
pokaż. A mogę ja ci podawać?
A nie przewrócisz tego na pewno?
Nie, proszę.
Tak jak zawsze.
A dlaczego nie chcesz...
Mōmy tu takõ świeczuszka.
No ładnie pachnie.
Wōniōm, uwaga, wōniōm. U, jak ładnie pachnie! Winter Night Stars. Czyli zimowo-gwieździsta noc?
Daj powąchać.
Ładnie.
Czekaj, nie czuję. Ja nie czuję zapachu.
Nie czujesz, to masz katarek chyba, wiesz?
Nie, nie czuję.
No i czuję taki delikatny zapach, bardzo fajny. Może to dzisiaj zapalę.
A mogę podawać ci?
A czekaj, to włożymy z powrotem. No, możesz podawać. To są te.
To ładnie pachnie.
Takie te do włożenia. Snow in Love. Też delikatnie, ale bardzo ładnie. Ta. U, ale ta ładnie pachnie. Candlelight Cabin? Ta tak? Nie wiem, czy to się czy nie. Tej wam chyba nie pokazywała. Pokaż tą. W ogóle to chyba będzie, bo tu to wywietrzało. O, Teraz to pachnie.
Pokaż. Pokaż. No.
Takim sosną. Bo to jest chyba jakiś baum do drzewa. Brown! Jezu, ja już tu nie umiem czytać normalnie. Ale takim drzewami mi to pachnie. Ta się już tu dusi.
Nie.
Ta ładnie pachnie.
Nie duszę się.
To jest mój zapach właśnie świąteczny. I jest to co? Christmas Magic. Przepięknie pachnie. Pokaż to. U, ale ta jak ładnie pachnie. U, co to jest? Snowflakes Kisses. Ta przepięknie pachnie.
U, to też ładnie pachnie, nie?
No.
To też ładnie pachnie. Wszystkie ładnie pachną. All is bri, bri. Bo se język połōmiã. Nie wiem. Moment, i teraz tako dużo. No. I jak?
No nie wiem.
Też ładnie pachnie. Czekaj, ja sobie ją wyskubia. Ja sobie wyskubia. O, teraz powąchaj.
No, teraz Pachnie.
Świątecznie. Teraz ładnie, no.
Proszę.
Z takim Mikołajem.
Proszę.
Christmas Eve, czy coś takiego? Bardzo fajnie. Dzisiaj sobie jakąś świeczuszkę odpalimy. No i największa świeczka.
Jak perfumy.
Wow. Wow! Aż jej szkoda zapalać.
Aż mama by to mogła nawet czuć.
A jak wyskrobiemy?
Co?
Patrz teraz.
Proszę.
Pięknie. To najpiękniejszy zapach.
To chyba ten jest najpiękniejszy.
Ja, ja. No, ale nawet przez to pachnie.
Mama, który
Przepięknie. Snow Globe Wonderland.
Mama.
Snow Globe Wonderland? Czy jak to się czyta? Nie wiem, nie mam pojęcia. Przepięknie, ludzie.
No.
Ja z tym śpiã dzisiaj.
Mama, a który najbardziej zapach ci się podoba?
Tak szczerze? Ten. A tobie? Ten mikołajowy, ten różowy i ten jeszcze.
Ten i ten i ten.
Tak? Tobie też ten różowy?
Tak, bo ten pachnie chyba ładniej. No, ten ładnie pachnie.
Przepięknie. Dobra, to teraz tamten kalendarz, tak? Oświecimy sobie dzisiaj jakąś świeczuszkę ładnie.
No.
Fajnie. Gdzie mam to dać?
Ale mama, ty otwierasz.
Dzisiaj otworzymy dwa, bo mama wczoraj nie otwarła szóstki.
No bo No właśnie.
Więc dzisiaj będzie szósteczka. Uuu, ale duże. Pokaż to okienko, chodź, wyciągnij. Pokażemy, jakie duże okienko jest dzisiaj, jest wczoraj.
A teraz sześć? A teraz sześć?
Ta.
O nie, piątka.
Pokaż.
Pokaż.
I ciężkie.
Pokaż. A mogę otworzyć?
Szósteczka, patrz, jakie wielkie. Dobra, otwieraj. Co tam będzie w środku? Dawaj.
Już taśmą zaklejone.
Taśmą zaklejone. No. Dasz rada?
Nie.
Coś się błyszczy. Ja już wiem co.
Ja ci otworzę.
No. Otworzysz? 5 godzin później. Andra, możesz mi dać?
Nie.
Daj, mama otworzy. Myśka. Ale to już będzie 10 godzin później.
Dobra, już, już, już.
Już? No to super, dawaj.
No. Wiesz, że oni tam szukają? No.
Już, już.
Bo to jeszcze we folii jest, okej. Czemu ty to woniasz?
Pachnie. Chcę zobaczyć, czy pachnie.
No. Dobra, pokaż mi.
Nie wiem, jak to się otwiera, zobacz.
Pudełeczko.
Ale złote fajne.
Przepięknie się mieni.
Brokatowe.
Tutaj no nie widać chyba tego. Mam nadzieję, że może troszkę widać.
A, pokaż.
I w środku są pędzle.
Pokaż.
Zestaw pędzli. Przepiękne. No od Hani pędzle to są bombowe, więc co ja tu mogę gadać?
Ale szóstka jest największa, co mama?
No, na Mikołajki prezent jest prześwietny.
I teraz ten.
Otworzymy sobie jeden pędzel.
Mama, a teraz otwieramy 7.
Tak, zaraz otwieramy siódemkę. Czekaj, mama to musi otworzyć, a nie chce tu ponieść. O, jest tu otwarcie, dobra. Wam pokażę. Jaki mięciusi!
Pokaż.
Patrz, jaki mięciusi. Przepiękne. Matowy ten. Matowa rączka. Bomba. Bomba! Jestem mega zadowolona.
Mama, zgadnij, co tam jest.
Jestem mega zadowolona.
Mama, zgadnij, co tam jest.
Nie mam pojęcia.
Ja też nie wiem.
Dobra, wysypę sobie tu już bez tego. To se ten. A może wam pokażę, jakie tu są pędzle. No ale się pokażę, bym to musiała otworzyć i pokazać.
A ja już wiem, co tam jest. Ja już wiem, co tam jest.
Tak, już wiesz? To dawaj. Otwieraj. Siódemeczka, czyli dzisiejsze okienko.
Nie podglądaj.
Nie podgląda!
Obrotnie.
No, pokaż.
Aha, to jest na ten, znowu na Na tą folię.
Róż! Na pewno. Róż do policzków w kremie w odcieniu słodkości, czyli sweetest.
Ale uważaj, żebyś znowu nie zniszczyła.
No dobrze. Róż do policzków.
Otwórz.
Jest mega, mega, mega różowy. Mega różowy.
Ale uważaj teraz, bo jeszcze zniszczysz. Karteczka jest.
Mega. Jest karteczka.
No uważaj.
No.
Pomóż ci?
Czekaj, mama tu tylko nabierze. O, okej, mam nabrane.
Pomogę?
Dobra, i teraz sobie damy na rączkę. Weź sobie troszeczkę, o. Czekajcie, położę. Gdzie tu sobie dać, żeby tak było ładnie widać? Może tu.
Mamo!
Jest odcień różowy.
Mama, patrz. Mama.
Pokaż. Piękny. Ale jest ładny.
Ale czuć zapach taki szminkowy.
Piękny.
Ej, a to nie jest... Mama!
Ładnie. Czemu ja mam tu takie brązowe?
Nie wiem.
Już ta kamera oszukuje, bo tu nic nie mam. O, teraz nie mam. Matka się nie myje albo co.
Ja mam.
Nie mam tu nic.
Tak to wygląda.
Się odbija. A pokaż to u ciebie, jak wygląda? Ładny. Zobaczymy w ogóle, jak się prezentuje na policzkach, jak się będę malować. Dobra, kończę, bo już normalnie weny do niczego nie mam.
Ej, ale jeszcze...
Kalendarz mi się bardzo podobał.
Ale nasze jeszcze.
A, to pokaż. Muszę sobie zobaczyć, co to w ogóle jest. Tu wiem, że to jest do ciała, ale tych dwóch rzeczy nie jestem pewna, do czego to jest. Ale mi się wydaje, że to będzie chyba do buzi.
Czekaj.
Skincare. To chyba do buzi, co?
Dobra.
Jeszcze zamknięty.
Gotowe.
Folijka tu jest. No, pokaż. U dziewczyn dzisiaj w kalendarzu syrenkowym.
To syrenek i świąteczny.
Co to jest? Jakiś domek.
Stoliczek,
Domek, no, jakiś domek.
O, a to nie wiem, jak to trzeba.
A tu co było? O, to chyba do dalszego będzie. Coś do układania.
No, no.
A była ta instrukcja, więc ty musisz zobaczyć.
Tutaj jest świąteczna instrukcja.
A, no to z syrenek kajmosz.
Tutaj chyba.
A, no widzisz, no to se zobacz.
Ja to nie chyba.
To se zobacz. Dobra, kończymy. Dziękuję wam za dzisiaj. Zapraszam na jutro. Majtłach, a tu kalendarz stoi. Zapraszamy na jutro.
Bo jutro robimy pierniki i otwieramy nasz...
Jutro robimy pierniki, więc będziemy nagrywać i będziemy stroić choinka.
Mogę dokończyć? Mogę dokończyć?
No, tak, możesz, przepraszam.
Jutro robimy pierniki, no i będziemy otwierać
No. Tak. Ósemkę?
ósemkę, no, żeby
Tak. I przyszła co dla was?
choinka. Ale to
Choinka w kolorze jakim? Biała choinka.
biała choinka.
Biała choinka przyszła. Biała.
Sofia?
Dobra, to do zaś. I dziękujemy za dzisiaj.